Hej, z tej strony Agata z Koszulkowego. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam sposób na wymiany oraz zwroty w naszym sklepie. Zatem zaczynamy! Zwroty oraz wymiany są przyjmowane w ciągu 14 dni od dnia otrzymania przez Ciebie przesyłki. Pamiętaj, że produkt powinien nie nosić żadnych śladów użytkowania, powinien być nieuszkodzony, a także powinien posiadać oryginalne metki. Jeżeli chcesz dokonać zwrotu, koniecznie pamiętaj o tym, aby dołączyć paragon do wypełnionego formularza zwrotu. Odsyłając paczkę, pamiętaj, żeby ją dobrze zabezpieczyć. Nie zapomnij też o wypełnieniu formularza, który od nas otrzymałeś, ale możesz go również znaleźć na naszej stronie internetowej. Najważniejsze dane w formularzu pozwolą nam na znalezienie zamówienia oraz dokonanie zmian. Nie zapomnij o zawarciu numeru zamówienia, Twoich pełnych danych, a także numeru konta oraz numeru telefonu. W momencie, kiedy paczka do nas dotrze, wprowadzamy ją do systemu. Zostajesz wtedy poinformowany mailowo, że odebraliśmy Twoją paczkę, a środki zostaną zwrócone w ciągu 14 dni tą samą metodą, którą płaciłeś. Jeżeli wybrałeś płatność gotówką, pamiętaj, żeby podać numer konta w formularzu wymiany lub zwrotu. Jeżeli interesuje Cię wymiana, pamiętaj, żeby napisać, który produkt wymieniasz, a także na jaki. Jak to natomiast wygląda w procesie wymiany? Zupełnie podobnie. W momencie otrzymania od Ciebie paczki z wypełnionym formularzem wymiany zostajesz poinformowany mailowo, że otrzymaliśmy Twoją paczkę. Wtedy Twoje nowe zamówienie trafia na produkcję. W ciągu 2 dni wysyłamy je zupełnie na nasz koszt. Pamiętaj, że zamówienie do wymiany musisz wysłać jednak na swój koszt. Dlatego polecamy korzystanie z Poczty Polskiej, ponieważ jest najtańsza i można monitorować swoją przesyłkę.